Cześć, siemanko, witajcie na kanale Miłośnicy Majsterkowania. Dzisiaj zajmiemy się testowaniem materiału, a mianowicie będziemy przeprowadzali test grawerowania oraz cięcia na takiej sklejce. A dlaczego na tej sklejce? Już Wam wyjaśniam, ponieważ na tego typu materiale będę wykonywał w najbliższym czasie zawieszki i muszę wiedzieć, jak ten materiał się zachowuje, jakie parametry do niego dobrać, żeby wszystko było estetycznie wykonane. Tak więc na samym początku wykonamy grawerowanie, później będą trzy rodzaje cięcia. Jedno przejście, dwa przejścia i trzy przejścia. Do tego wszystkiego użyjemy oprogramowania z firmy Lightburn. Jest to oprogramowanie dostępne w wersji testowej dla każdego z użytkowników. Później oczywiście możemy sobie wykupić dłuższą licencję. Ale teraz przechodzimy do komputera, pokażę Wam, w jaki sposób ja to robiłem i będziecie później mieli pokazane, w jaki sposób właśnie laser pracuje, jak to wszystko wygląda. Tak więc ja zapraszam Was na odcinek.
Żeby tą sklejkę doprowadzić do tego etapu, który właśnie teraz widzieliście, czyli powycinane okienka, wygrawerowane okienka, musimy przeprowadzić test tak zwanego materiału. I tutaj w tej zakładce narzędzia laserowe wybieramy test materiału. Ja już mam tutaj wstępnie, tak jak możecie teraz zobaczyć, pod swój laser diodowy przygotowane właśnie parametry na cięcie oraz na grawerowanie. Ale żeby to ustawić, to wykonywałem tutaj z tego podstawowego ustawienia, czyli na przykład tutaj właśnie na cięcie. Liczba okienek 10 na 10 i będziemy porównywać parametry prędkości do mocy naszego lasera. Prędkość cięcia zrobimy 120 do 1200, to jest za dużo jak na ten laser, ponieważ on jest 6-watowy. Dajmy mu tak 700 mm. Wysokość okienka to będzie 5 na 5 mm i moc lasera nie będziemy też brać tak naprawdę 100%, ponieważ jest to słabsze urządzenie, nie chcę go tak naprawdę obciążać. Chciałbym, żeby jego wydajność była większa i dłużej żył. Teraz tak, przy pomocy tutaj tego okienka podgląd zobaczymy, jak to wszystko będzie się prezentowało. Zrobię teraz Wam tutaj funkcję otwórz i mamy tak, napisy wygrawerowane, okienka będą też wycinane i tak to wszystko będzie tutaj się prezentowało. I mamy tak, posuw od 120 do 700, natomiast moc od 10% aż do 80%. I w tym zakresie, w tych parametrach będą wycinane okienka. I teraz tak, to sobie tutaj zapiszę i weźmiemy cięcie i cięcie acmer. Dobra, i mam tutaj tak zapisane cięcie, mam już przygotowany swój profil. To, co właśnie tutaj widzicie wcześniej, tu już robię akurat teraz dla Was i z Wami. I teraz tak, wybieramy teraz drugą funkcję, czyli grawerowanie. I grawerowanie jest to maksymalnie 10 tysięcy w tym przypadku w mojej maszynie. Tak więc tak to ustawiamy. I grawerkę też dam sobie na 80, na 90%.
Nie, dobrze, 80. Zrobimy tak samo 80, żebyśmy mieli po prostu porównanie i odnośnik jednej i drugiej wartości, jak to wszystko wygląda przy cięciu i przy grawerowaniu. Mamy też parametry prędkość do mocy, bierzemy podgląd i nasz grawer będzie trwał 27 praktycznie i pół minuty. Odległość cięcia, tu mamy podaną, szybkie ruchy i tak dalej, całkowity czas. I teraz tak, weźmiemy otwórz, jak to będzie wyglądało. Tak to wszystko się prezentuje. Na danych parametrach zobaczymy, jak będzie wyglądało tak naprawdę nasze okienko, jak ono będzie wymalowane. Dobra, tutaj jeszcze go trochę przyspieszę, żebyśmy zobaczyli, jak to się wszystko będzie prezentowało. Dobra, mamy to wszystko. Również sobie to chcę zapisać. Grawer, grawer, acmer. OK. Grawer. Mamy. Mam zapisane cięcie, grawer, jest OK. I teraz tak. Przejdziemy w tej chwili do naszego urządzenia i za chwilkę będziemy go bazować. Płytkę mamy zamocowaną. Teraz tak, jedziemy do punktu zerowego naszego urządzenia i ustawimy sobie naszą bazę. Skąd będziemy tak naprawdę wyjeżdżać. Tu strzelimy sobie laserem. Jest wszystko OK. Dobra. Ustaw punkt początkowy. Mamy tutaj punkt początkowy. Wybieramy teraz narzędzia laserowe, test materiału. Wczytujemy nasze parametry, czyli najpierw weźmiemy sobie grawer i ten grawer będzie szedł, ale jeszcze tutaj możemy zobaczyć przy pomocy kadru, jak to będzie wszystko tak mniej więcej wyglądało. Tak więc kadruj. Zobaczymy, czy nam się zmieści w polu naszym. Tak jak widzicie, maszyna w ten sposób będzie się poruszała w tym zakresie, wszystko nam się ładnie zmieści. Tak więc kadrowanie zakończymy. Mamy bazy połapane, wszystko będzie. I teraz pozostaje nam nic innego, jak tylko tak naprawdę wcisnąć start i nasza maszyna zaczyna grawerować.
Grawerowanie mamy już zakończone. Zobaczycie za chwilkę, jak to wszystko wygląda, a teraz przenosimy się z bazą o kolejną wartość, czyli tu musimy sobie przeskoczyć. Mamy ustawiony teraz punkt początkowy drugiej bazy. Czyli tak. Teraz przechodzimy do testowania cięcia. Otwieramy plik cięciem. Mamy 120 posuwu na 700. Jest jedno przejście bodajże ustawione. Zaraz zobaczymy. Włączymy sobie tutaj obramowanie, żeby to wyszło. Teraz zobaczymy, jak to będzie wszystko się prezentowało. Otwórz. Napisy, okienka. To wszystko, co jest w czarnych kolorach, jest to do wycięcia. Nasz projekt będzie szedł w tym przypadku 9 mm haczykiem i również zostanie też tak wszystko obcięte dookoła. Dobra, tu bierzemy OK. Kadrujemy, zobaczymy jeszcze na kamerce, czy wszystko wyjdzie jak chcemy. Super. Mamy tak jak chcemy, tak więc ja już mogę uruchamiać proces cięcia. Moc, parametr 10 10 okienek. Jeszcze raz tylko sobie podejrzę, jak to będzie wyglądało. Tu jest 700 i 80% mocy naszego urządzenia. Dobra. Teraz dokonujemy drugiego cięcia przy dwóch przejściach. Tak więc edytujemy ustawienia materiału. Wybieramy sobie dwa przejścia. OK, mamy zatwierdzone ustawienia tekstu, to wszystko, obramowanie włączamy. I teraz robię podgląd. Podgląd materiału wygląda tak, czyli mamy dwa przejścia. Odtwórz, wszystko idzie, OK, mamy tak jak chcemy, dwa przejścia będą w każdym okienku. Tak więc teraz będę chciał to przepuścić. Mikołaj, odsuń się. Bierzemy start.
Teraz przyjrzyjcie się z bliska, jak to wszystko się prezentuje. Zacznijmy najpierw od elementów, które były grawerowane. Tak jak widzicie, mamy tutaj parametry od 10 do 80% mocy naszego lasera, natomiast prędkość jest od 1200 aż do 10 000. I zwróćcie uwagę, że przy niskiej mocy naszego lasera mamy bardzo jasne wypalenia, natomiast jeżeli jego moc się zwiększa i posuw właśnie roboczy jest dość niski, powstają takie wgłębienia. Bardzo fajnie to wszystko właśnie wygląda, ponieważ możemy sobie wytworzyć wtedy jakiś projekt tak zwany 3D. Teraz skupmy się na elementach, które były wycinane. Tutaj mamy pierwsze okienko, tak jak widzicie z napisu, jest ono na jedno przejście. To wszystko się tak prezentuje, nie ma tutaj żadnych przypaleń, ponieważ jest zastosowane chłodzenie dodatkowe. Tutaj przy zastosowaniu już dwóch przejść ilość okienek, które z automatu nam zostały wyeliminowane, jest znacznie większa. Natomiast przy trzech przejściach zwróćcie uwagę, jak się zmieniają drastycznie parametry, porównując do drugiego i trzeciego. Przy jednym przejściu mamy na przykład przy 64,4% naszego lasera i przy posuwie 120 wycięte są trzy okienka dopiero. Natomiast przy dwóch przejściach cięcie już się zaczyna przy 33,3% naszego lasera i przy posuwie 120. Jeżeli zastosowałem trzy przejścia, okienka już zaczęły wypadać przy 25,6% mocy naszego urządzenia i przy posuwie 120. Tak więc widzicie, jak to się wszystko zmienia, a za chwilę zobaczymy, jak wygląda tył. Natomiast z tyłu sklejka wygląda następująco. Tak jak widzicie, przy jednym przejściu są miejsca, w których laser zaczynał już przepalać naszą sklejkę. Przy dwóch przejściach jest więcej tych miejsc, tych elementów wyciętych, natomiast już się pojawia właśnie takie delikatne przybarwienie, przypalenie. Przejdźmy teraz na trzy przejścia. Trzy przejścia jest według mnie zbyt agresywne przy większej mocy, ponieważ tak jak widzicie, przy czwartym okienku już na dole, czyli przy posuwie 120, występują już tutaj przepalenia. O, tak jak tutaj właśnie widzicie. Dodatkowo też poza kamerą przeprowadziłem sobie test tak zwanego interwału od 4 setek aż do 15 setek przy mocy 30% i prędkości 5000 mm na minutę.
Tak więc tak to wszystko się prezentuje. Podsumowując, tego typu test materiałowy, który został przeprowadzony przed chwilą przy pomocy lasera na tej sklejce 3 mm, daje nam bardzo dużo informacji. Wiemy teraz, w jaki sposób, na jakich parametrach, jaki osiągniemy grawer, w jaki sposób ta sklejka się zachowuje przy przecinaniu, czy możemy zastosować jedno, dwa, trzy przejścia. Tak naprawdę właśnie dzięki temu bardzo dużo się dowiadujemy na temat materiału, na którym będziemy obrabiać i powiem Wam, że bardzo, bardzo to polecam właśnie takie rozwiązanie przed każdym projektem, który zamierzacie rozwiązywać, który raczej zamierzacie wykonywać. Tak więc w tym odcinku byłoby to na tyle. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się. Na razie.